GIAMBATTISTA Basile. Najpiękniejsze baśnie. Czyta Barbara Tlaga. Wardiello. Dawno, dawno temu w podgórskiej wiosce mieszkała pewna dziarska wdowa, Granonia, wraz ze swym synem Wardiello. Chłopak był naiwny i głupi, lecz Granonia, która bardzo kochała swego syna, nie zamierzała go karcić, nawet gdy porządnie przeskrobał. Pewnego dnia wdowa wybierała się do miasteczka, gdzie musiała pozałatwiać różne sprawy. Przywołała Wardiella i rzekła: Synku, muszę wyjść i zostawić cię samego. Obiecaj mi, że będziesz się dobrze sprawował. Nie martw się, mamo. Chętnie bym cię o coś poprosiła, ale nie wiem, czy sobie z tym poradzisz. A o co chodzi? Spytał zaintrygowany Wardiello. Kwoka wysiaduje jajka i za parę dni wylęgną się kurczęta. Sprzedam je na targu za okrągłą sumkę i kupię dla siebie nową chustę, a dla ciebie parę butów. Kurę jednak zmęczyło to ciągłe siedzenie i już kilka razy chciała uciekać, by sobie pogdakać na podwórku. Nie pozwól, żeby schodziła z kosza, bo jeżeli przeziębi jajka, nie wyjdą z nich kurczęta. Pozostaw to mnie, odparł Wardiello, napinając pierś, dumny z tak odpowiedzialnego zadania. I jeszcze jedno, dodała Granonia, która wiedziała, jakim łakomczuchem jest jej syn. W kredensie stoi miska z zatrutym jedzeniem. Nie ruszaj tego, bo mógłbyś umrzeć. Tak naprawdę to w misce pływały orzechy w spirytusie. Lecz jeżeli by dobrał się do nich Wardiello, na pewno nic by z nich nie zostało. Dobrze, żeś mi powiedziała, mamo, zawołał Wardiello. Zatrute jadło mnie przecież nie skusi. Uspokojona Granonia poszła do miasteczka, a Wardiello wyszedł do ogrodu, gdzie zastawiał pułapki na krety. Od czasu do czasu rzucał jednak okiem na kurę i jej koszyk. W pewnej chwili spostrzegł, że kwoka zeszła z kosza i przechadza się, dziobiąc ziarenka i robaki. Wracaj zaraz na swoje miejsce! Krzyknął Wardiello. Kura nie zareagowała. Chłopiec zaczął tupać nogami ze złości. Wracaj! Wracaj, głupia kuro, do koszyka! Nie chcesz mnie słuchać? No to masz! I rzucił czapką w upartą kwokę. Nic. Jeszcze bardziej rozzłoszczony zaczął chwytać wszystko, co miał pod ręką. Na nieszczęście wałek z twardego jak skała drewna trafił kwokę prosto w głowę. Biedaczka padła martwa na ziemię. Wardiello wpadł w rozpacz. Co ja zrobiłem najlepszego? Jajka się przeziębią, kurczaki nie wyjdą na świat, nic z maminej chusty i z moich butów.
A gdybym tak sam spróbował je wysiedzieć? Jak pomyślał, tak zrobił. Wgramolił się do koszyka, lecz gdy tylko dotknął jajek, usłyszał lekki trzask. Podniósł się i co zobaczył? Z jajek zrobiła się jajecznica. Co teraz? Westchnął Wardiello. Spróbuję coś wymyślić. A gdyby tak upiec kurę? Chyba właśnie poczułem głód. Oskubał kurę, nadział ją na rożen i zaczął rumienić nad ogniem. Wkrótce potem smakowity zapach rozszedł się po całym domu. Wardiello przykrył stół czystym obrusem i zabrał się do krojenia chleba, gdy nagle przyszła mu do głowy doskonała myśl. Powinienem zejść do piwnicy i utoczyć wina z beczki. Łyk dobrego wina to właśnie to, czym należy podlać pieczyste. Zbiegł do piwnicy z kubkiem w ręku i zaczął nalewać wino z największej beczki. Wtem na górze rozległ się straszliwy huk. Przerażony chłopiec pobiegł do kuchni zobaczyć, co się tam dzieje. W ostatniej chwili zatkał otwór beczki starym butem. W kuchni jeden kocur dobrał się do pieczonej kury od szyi, podczas gdy drugi atakował ją od drugiej strony. Wardiello wypędził koty i zebrał resztki kury. Gdy wrócił do piwnicy, zastał podłogę zalaną winem. Pośrodku wielkiej kałuży pływał stary but. Chłopiec wybuchnął płaczem. Co ja narobiłem? Co powie mama, gdy to zobaczy? Muszę posprzątać tę podłogę. To może nic nie zauważy. W piwnicy nie było ani szczotki, ani ścierki. Wardiello nie mógł wymyślić nic mądrzejszego jak to, żeby wysypać na środek worek najlepszej mąki. Dopiero gdy zobaczył różową papkę, która pokryła podłogę lepką warstwą, stwierdził, że zrobił kolejne głupstwo. Zmartwiony wrócił do kuchni, otworzył kredens, wyjął miskę z orzechami i zjadł wszystkie od razu. Gdy ktoś jest tak głupi jak ja, lepiej, żeby umarł, a to zatrute jedzenie zaprowadzi mnie wprost do grobu. Chociaż zatrute było to całkiem niezłe. A teraz, czekając na śmierć, schowam się w piecu chlebowym. Wkrótce potem Granonia wróciła do domu. Nie mogąc nigdzie znaleźć Wardiella, zaczęła go wołać coraz to głośniej, coraz bardziej zdenerwowana. Gdzie jesteś, synku? Czemu nie odpowiadasz? Chcesz napędzić strachu swojej biednej mamie? Po długiej chwili z pieca doszedł ją cichy głos. Jestem tutaj. Zjadłem zatrute jedzenie z kredensu, bo narobiłem samych głupstw. Ale jeszcze nie umarłem, mamo. Może zdążylibyśmy mnie odratować? Granonia wyciągnęła Wardiella z pieca. Kazała sobie opowiedzieć o wszystkim, co zrobił. A kiedy skończył, rzekła. Orzechy nie były zatrute, więc nie płacz. Przebaczę ci wszystko, coś przeskrobał. To nie twoja wina, że jesteś trochę głupi. Kto wie, może z wiekiem zmądrzejesz? Naprawdę, mamo?
Chlipnął Wardiello, niecałkiem jeszcze pocieszony. Właśnie tak. I żeby się o tym przekonać, idź teraz na targ i sprzedaj to lniane płótno, które utkałam. Tylko nie sprzedawaj takiemu, który mówi zbyt wiele, a człowiekowi, który sprawia wrażenie prostego, rozumiesz? Rozumiem, mamo. Bądź spokojna, zobaczysz, tym razem cię nie zawiodę. Następnego dnia Wardiello wziął płótno pod pachę i szczęśliwy poszedł na targ do miasteczka. Zaraz też zaczął wykrzykiwać na całe gardło. Płótno, piękne płótno, niedrogie, kto kupi, tanio sprzedam. Przechodziła kobieta, rzuciła okiem na zwój płótna i pyta chłopca. Co to za płótno, lniane czy bawełniane? Za wiele gadasz, nie sprzedam ci płótna, odparł Wardiello i ruszył dalej. Za ile sprzedasz to płótno? Zapytał kupiec, wychylając się ze swego straganu. Cóż za gaduła! Wykrzyknął Wardiello. Nic ci nie sprzedam, boś mi nie przypadł do gustu. I tak, odstraszywszy wszystkich chętnych, którzy zadali jakieś pytanie, został sam ze zwojem płótna pod pachą. Zrobiło się późno i postanowił wracać do domu. Targ zresztą opustoszał. W drodze powrotnej przechodził koło rozpadającego się, opuszczonego domu, w którym od lat nikt nie chciał zamieszkać, gdyż ludzie twierdzili, że są tam duchy. Chłopiec przysiadł na murku, aby odpocząć. Wtem zauważył przed sobą gipsową figurę. Zaintrygowany zaczął się jej przyglądać i zauważył, że przedstawia zamyślonego mężczyznę. Hej, przyjacielu, czy nikt tu nie mieszka? Zagadnął Wardiello, którego ogarnął lekki strach, gdyż zapadł już mrok, a do domu zostało mu jeszcze spory kawałek. Oczywiście gipsowa rzeźba nic nie odrzekła i to dało chłopcu do myślenia. Ty chyba jesteś małomówny. Spójrz, czy chcesz kupić moje płótno? Nie żądam za niewiele, decyduj się. Znowu cisza. Wardiello wpadł w zachwyt, znalazł nareszcie osobę, jakiej mu było trzeba. Dobrze, że ty przynajmniej nie jesteś gadułą. Spójrz, kładę płótno u twoich stóp. Przyjrzyj mu się jutro za dnia, w słonecznym świetle, a gdy tu wrócę, zapłacisz mi zań ile trzeba. A teraz żegnaj, dobranoc. Mama już na pewno się o mnie martwi. Do jutra. Wardiello popędził do domu. Wkrótce jakiś przechodzień zobaczył płótno. Uznał to za uśmiech losu i zadowolony zabrał je sobie. Tymczasem Granonia niespokojnie wypatrywała syna, a kiedy go zobaczyła, zaczęła go karcić. Dlaczego tyleś czasu zmitrężył? Noc już zapadła. I co, sprzedałeś płótno? Martwiłam się, że ktoś ci zrobił krzywdę. Niepokój dzielnej wdowy zmienił się w rozpacz, gdy Wardiello opowiedział jej o swoich wyczynach. Czy miał kto kiedy równie głupiego syna? No i teraz nie mamy ani pieniędzy, ani płótna. To moja wina, bom cię nigdy nie biła dębowym kijem.
Teraz już za późno. O ja nieszczęśliwa! Ale Wardiello był przekonany, że ubił świetny interes i następnego dnia o świcie pobiegł do opuszczonego domu, by odebrać zapłatę za płótno. Gdy zobaczył, że nie leży już ono u stóp figury, wpadł w zachwyt. Przecież wiedział, że dobrze załatwił sprawę. Spodobało ci się moje płótno? Teraz mi za nie zapłać. Ale figura milczała jak zaklęta, pomimo próśb chłopca, który w końcu stracił cierpliwość, chwycił kilka kamieni i zaczął ciskać nimi w figurę. Jeden kamień trafił w rzeźbę i ta rozsypała się na kawałki, odkrywając miseczkę pełną złotych monet, ukrytą tam wcześniej przez bandę złodziei. Kiedy Wardiello zobaczył połyskujące w słońcu monety, wpadł w zachwyt. Schował miseczkę za pazuchę i pobiegł do domu. Mamo, zobacz tylko, jakie śliczne kwiatki czerwonego łubinu! Gdy minęło pierwsze oszołomienie tak wielkim bogactwem, Granonia pomyślała sobie, że każda fortuna powinna być troskliwie strzeżona, a jeżeli jej syn głuptas zacznie rozpowiadać o tych monetach, narobi nowych kłopotów. To też postanowiła skierować jego myśli w inną stronę, żeby jak najprędzej zapomniał o niezwykłym wydarzeniu. Wardiello, synku, rzekła, stań proszę w drzwiach i patrz pilnie, czy nie przechodzi sprzedawca twarogu. Chętnie kupiłabym trochę na kolację. Wardiello usłuchał. Granonia weszła na strych i zaczęła stamtąd rzucać do ogródka zeschłe liście i zgniłe winogrona. Spadały na ziemię gęstym deszczem. Przekonany, że dobry Bóg sprawił kolejny cud, Wardiello zapomniał zupełnie o złotych monetach, zjadł sutą kolację i poszedł spać z pełnym żołądkiem. Minął jakiś czas. Granonia i jej syn żyli w dostatku, lecz nie w przepychu, aby nie wzbudzić podejrzeń sąsiadów. Aż tu pewnego dnia dwaj wieśniacy dostrzegli na zakurzonej drodze przed ich domem złotą monetę i zaczęli się kłócić o nią zawzięcie. Każdy z nich chciał wziąć ją dla siebie. Pierwszy ją zobaczyłem, krzyczał jeden. Ale ja pierwszy do niej dobiegłem, wołał drugi. Ona mnie się należy. W tym momencie przechodził tamtędy Wardiello. Spojrzał na kłócących się ludzi i wybuchnął śmiechem. Tyle hałasu i jeden kwiatek czerwonego łubinu. Ja mam ich pełną miseczkę i nic mnie one nie obchodzą. Wieśniacy nastawili uszu, naradzali się przez chwilę, po czym pobiegli zawiadomić sędziego, że ten głupek Wardiello chwalił się, jakoby miał w domu miseczkę złotych monet. Przyprowadźcie natychmiast Wardiella do mnie, rozkazał sędzia. Dwaj strażnicy popędzili do domu chłopca i przywlekli go do Pałacu Sprawiedliwości, nie zwracając uwagi na szlochy i lamenty matki.
Podobno, chłopcze, zaczął sędzia, twierdzisz, że masz miseczkę pełną złotych monet. Prawda to? Najprawdziwsza prawda, wasza ekscelencjo. Właśnie opowiadałem wszystkim o kwiatkach czerwonego łubinu. A powiedz mi, gdzie znalazłeś ten czerwony łubin? W ciele niemowy obok opuszczonego domu. Sędzia pokiwał głową. Mieli rację ludzie, gdy uznali Wardiello za głupka. Kiedy to się zdarzyło? Zaraz, chwileczkę, muszę pomyśleć. Już wiem. To było w dniu, kiedy spadł z nieba deszcz zgniłych winogron i suchych liści. Po takiej odpowiedzi sędzia był już zupełnie pewien, że Wardiello nie ma wszystkich klepek w głowie i nakazał mu wrócić do domu. Od tego czasu głupek Wardiello i roztropna Granonia żyli szczęśliwi, zadowoleni i o nic już się nie musieli martwić.